Jedziemy dookoła Polski starym Fiatem z siedemdziesiątego piątego roku. Jest to rajd charytatywny dla małej Haneczki Łączkowskiej, chorej na, na S M A, czyli rdzeniowy zanik mięśni. Zbieramy na najdroższy lek świata, czyli, czyli żeby Hania mogła podjąć kurację genową, potrzebujemy zebrać dziesięć milionów złotych. Na koncie Hani jest ponad cztery miliony złotych. No i mam nadzieję, że, że teraz dzięki tej akcji naszej, dzięki, dzięki tego, temu rajdowi ta, ta zbiórka po prostu przyspieszy, żeby jak najszybciej Hania mogła zebrać wymaganą kwotę. Hania ma w tej chwili piętnaście miesięcy. Przykre jest to, że dzieci z tą chorobą przed drugim rokiem życia, nie dostając tej kuracji, po prostu umierają. Dlatego nie ma czasu, musimy się spieszyć, musimy te pieniążki zbierać jak najszybciej. Mamy grupę facebookową, na której jest założona też dodatkowa skarbonka, przez którą można oczywiście robić wpłaty bezpośrednio na, na, na Siepomaga, prawda? Oprócz tego mamy fizyczne skarbonki, do których, do których zbieramy pieniążki podczas naszego rajdu. Jesteśmy bardzo, bardzo mile zaskoczeni tym, co się dzieje na trasie rajdu. Rajd ruszył jedenastego lipca z Nysy. Pierwszy odcinek przebiegał do Zakopanego. Niestety pogoda, pogoda była bardzo, bardzo fatalna, więc, więc ten odcinek polegał praktycznie na samym przejeździe. Kolejny rajd, kolejny dzień rajdu z Zakopanego Busko-Zdrój. W Busku-Zdroju mieliśmy spotkanie z, fan, z fanami starej motoryzacji, jedziemy starym Fiatem, więc solidaryzują się z nami. Przyjechali klasykami, przyjechały motocykle, przyjechały samochody. Bardzo dużo ludzi przyjechało specjalnie, żeby wesprzeć nas, naszą inicjatywę, wrzucić do puszki. W kolejnym odcinku były spotkania w Jaśle, odprowadzały nas te samochody gdzieś tam w kierunku Tarnowa, więc co chwilę coś się dzieje. Za każdym razem zaskakujemy się bardzo, bardzo mile, sympatycznie, spotykamy mnóstwo pozytywnych ludzi z otwartymi sercami. Wszyscy jedziemy dla Hani.